Czwarty przekaz 24 maja 2021 roku, 11 przed południem. Najświętsza Maryja Panna Dziewica, Matka Kościoła. Umiłowane moje dziadki, umiłowani i najdrożsi memu sercu, bądźcie czujni i ufni Trójcy Świętej. Czcijcie Bożą Matkę Maryję, Matkę Kościoła. Raduję się, gdyż wielu z was przyszło do mnie wczoraj przez Ducha Świętego, lecz nie wszyscy. Pragnę, by każdy z was powrócił w swoim sercu i swojej duszy przez uświęcone życie ziemskie do moich świętych praw, waszego Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy. Wiem, jak niektórym z was jest trudno się przełamać, by do mnie powrócić. Teraz jesteście tutaj, na wspaniałej ziemi i żyjecie dzięki mojej świętej woli. Pragnę, byście powrócili wszyscy do mnie swoim życiem, sercem i duszą z własnej woli. Każdy z was ma własne doświadczenia i ścieżkę nauki na ziemi. Nikt z was nie ma za łatwo, nikt z was nie ma zbyt trudno. Wszystkie zdarzenia mają was doprowadzić do mnie, waszego Boga Ojca, Stwórcy wszechrzeczy. Jeśli ktokolwiek z was boi się mnie, lęka się mnie, to niech wie, że to nie mnie się lęka, lecz własnych czynów i ich konsekwencji płynących z braku wykazywania świętej miłości bliźniemu i sobie samemu oraz porzucenia szacunku i uczucia Trójcy Świętej, Matki Bożej, Najświętszej Maryi Panny Dziewicy, Matki Kościoła. Jestem tutaj teraz z wami, by wam wskazać drogę przez mojego umiłowanego Syna, wam posłanego na Króla Polski i świata, Jezusa Chrystusa. Starajcie się Jego słuchać i naśladować. A dotrzecie przez Niego do mnie, do waszego miłosiernego, pełnego dla was świętej miłości, jedynego Boga Ojca Stwórcy Wszechrzeczy.
Jeśli ktokolwiek z was także i lęka się Jezusa Chrystusa lub Go odrzuca, niech przychodzi przez Bożą Matkę, Matkę waszą, Najświętszą Pannę Maryję Dziewicę, Matkę Kościoła. To ona wskaże wam mojego Syna, Jezusa Chrystusa, i nauczy, jak Go kochać i otrzymywać wszelkie potrzebne łaski na drodze prowadzącej do mnie, waszego Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy. Czekam na każdego z was. Kocham każdego z was. Błogosławię was w imię Trójcy Świętej, w imię moje, Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy i Syna mojego Jezusa Chrystusa i mojego Ducha Świętego. Niech niebieska Matka nasza, Najświętsza Maryja Panna Dziewica, Matka Kościoła, otacza was opieką i was wspiera. Posłaniec Światłości Małgorzata Dygas, Konopacka.